Nowe hydro. To wszystko w tym filmie. Ja jestem Malina i witam Ciebie bardzo serdecznie na tym kanale. To jest seria Projekt Gruz. Jeśli jesteś nowy, to koniecznie nadrób sobie poprzednie filmy, tak żebyś był na bieżąco. No i jeszcze zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Więc chodzę wściekły!
Dobra, dawno nie było żadnej paczki, więc oto jest przesyłka od Swagieru. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Ja co prawda wiem, ale chcę podbudować napięcie. Mam tutaj taki nieduży nożyk. Zaraz ją otwieram i zobaczymy, co jest w środku. Nowe hydro. Prezentuje się pięknie. Bardzo dziękuję firmie Swagier. I co? Będzie to trzeba zamontować. To hydro ma odwróconą pompę w stronę deski rozdzielczej. Myślę, że to sprawi, że po prostu montaż będzie dość prosty. Zależało mi na takim rozwiązaniu dlatego, żeby móc swobodnie regulować kubeł pasażera. Choć tak prawdę mówiąc do tej pory nigdy nie zmieniałem jego położenia, ale gdyby jednak... No i wybrałem też ten model dlatego, że on jest tutaj mega sztywny. Teraz jeszcze może to nie za bardzo widać. Fajnie to po prostu pracuje. Nie ma tutaj żadnego luzu. Na przykład w stosunku do tej łapy, którą mam w tym momencie. Tutaj teraz dam przebitkę, jak to wygląda. Także co? Bez zbędnego przedłużania paczka otwarta. Hydro pięknie się prezentuje. No i co? Trzeba to teraz zamontować. Więc jeśli szukasz podobnej łapy lub czegoś innego do motorsportu, to wiesz, gdzie możesz to znaleźć. Dobra, pora zatargać BMeczkę na warsztat. Dobra, linka zapięta, pompa paliwa odpięta, żeby mi się paliwo nie lało. Jedziemy. Może na lince, ale oni stoją, a ja jadę.
BM-eczka właśnie zalogowała się tutaj w Auto Naprawa Patecki w Michałowicach. Swoją drogą, jeśli ktoś szuka sprawdzonego serwisu z takim naprawdę fachowym podejściem do klienta, to polecam. No i tak, plan jest taki, żeby ogarnąć układ paliwowy oraz układ wspomagania, a ja z Piotrkiem w międzyczasie zajmiemy się montażem nowej hydrołapy. Na razie tak to wygląda. Teraz zaleję płynem, spróbujemy to odpowietrzyć, zobaczymy, czy to wszystko będzie działać. A później to ponownie rozkręcę, dotnę już tak jak ma być, pomaluję. Postaram się tutaj ładnie jeszcze to dociąć, najwyżej wymienić, tak żeby to wyglądało bardzo fajnie estetycznie. To się pomaluje, poskładam, już powinno być git.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
No i co, przygotowałem sobie dwie takie blaszki. Teraz to pomaluję. No i na końcu będę to już montował. Dlaczego dwie? Dlatego, że miałem dość cienką blachę. Znaczy cienką, no 4 mm. Po prostu wolałem zrobić z dwóch, żeby to było na pewno sztywne. A nawet jakbym miał grubszą blachę, to po prostu byłoby w niej ciężko ciąć ręcznie szlifierką takie okrągłe otwory. One nie są może idealne, ale są na tyle dobre, że idealnie pasują po prostu pod ten lewarek BMW. No i proszę bardzo, jeden element jest już gotowy, pomalowany, drugi schnie, a drugi dlatego schnie, że niestety sobie pomalowałem od złej strony tamten. No i musiałem to po prostu poprawić. Także jak to sobie wyschnie, to już tylko zostaje montaż. I jaki tu jest teraz dramat, to aż wstyd. No ale to się ogarnie. Co do mocowania, blacha jest już na miejscu. Przewierciłem sobie na razie dwie dziury, zaraz robię kolejne dwie. Odkurzam tutaj. Następnie montaż hydro w te już wcześniej wywiercone otwory. Później ogarnę sobie tutaj kable, całą tą instalację i będę następnie pasował ten tunel, tak żeby to wszystko fajnie wyglądało. Tu sobie trochę chyba za dużo wyciąłem, ale jeśli tak by się okazało, to po prostu ja sobie drugi taki element skombinuję i to wszystko zrobię ładnie, tak żeby naprawdę to nie straszyło i wyglądało fajnie. A jeśli to jest ok, to po prostu to oszlifuję do równa i to polakieruję, też jest taka opcja. No i proszę, łapa jest zamontowana. Znalazło się też miejsce na wlepę, gruz jest gruz. Fajnie się to wkomponowało w całość. Jak widać, zabezpieczone taśmą, już polakierowane, żeby to fajnie wyglądało. Myślę, że czarny zgubi po prostu te wszystkie niedoskonałości. Trochę to poszlifowałem tam. Wygląda to, myślę, nieźle. No i dobra, po złożeniu całość prezentuje się w ten sposób. Fajnie się to wpasowało. Tutaj jeszcze muszę troszeczkę poprawić, zeszlifować to, ponieważ przy maksymalnym dobiciu trochę to dotyka. Co? Tutaj z tej strony muszę sobie załatwić takie podwójne sterowanie do szyb. Tutaj docelowo ten przewód będę chciał zdjąć i puścić dołem. Czyli po prostu tu go wywinąć, tam żeby się schował, no i tutaj. Tu jeszcze sobie przygotowałem takie blaszki dwie, które tutaj Będą pospawane na łączeniach, całość polakieruję i to wejdzie od spodu tutaj do tych dziur, które widać. Wtedy całość już sobie polakieruję na czarno. Robię to po to, żeby po prostu mieć pewność, że mi się to nie będzie gibać. No i co? I temat, jeśli chodzi o montaż hydro, zakończony. W tym odcinku to byłoby w zasadzie wszystko. Te blaszki, które wam pokazywałem, są już gotowe. Ale je zamontuję sobie już następnym razem. Wtedy też zrobimy test hydro, ponieważ muszę teraz chwilę pojeździć tym autem i ponownie odpowietrzyć układ hamulcowy tak, żeby już była naprawdę żyleta. Czeka mnie też wymiana klocków hamulcowych z tyłu, także myślę, że to w następnym odcinku. I tu jeszcze wam pokażę to, o czym mówiłem na początku, jak ta łapa jest sztywna, nic tutaj nie lata, nie tłucze się w stosunku do tamtej. Żeby nie było, tamta też hamowała. Natomiast na tym etapie po prostu nie zapewniała mi takiej precyzji, jakiej bym wymagał. A myślę, że to będzie robić robotę. Jak zawsze dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca. Jak widać, zima już trochę odpuściła, także myślę, że odcinki z BM-ką będą teraz regularnie. Subskrybuj, żeby ich nie przegapić. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!